Cześć! W ostatnim wideo Kasia w komentarzu pod wideo zapytała o wybielanie zębów w Niemczech u dentysty. Dlatego dzisiaj sobie o tym porozmawiamy. Przechodzimy do rzeczy. Poprzedni odcinek bardzo Wam się spodobał. Opowiadałam o tym, w jakim stopniu kasa chorych w Niemczech przyjmuje koszta założenia implantów, wypełnienia luki po zębie u dentysty w Niemczech. Dużo osób komentowało, aktywni byliście, więc wychodzę z założenia, że zależy Wam na zdrowych zębach, na dbaniu o regularne chodzenie do stomatologa będąc w Niemczech, tu w Niemczech i o zaoszczędzenie trochę Waszego budżetu. Tak jak wspomniałam w ostatnim wideo, w Niemczech kasie chorych każdej zależy na tym, żebyście regularnie chodzili do stomatologa i się badali. Dla mnie piękne białe zęby to również zdrowe zęby. To jest dla mnie nierozłączna całość. Czyli myśląc o wybielaniu zębów, myślę też o czyszczeniu profesjonalnym zębów przez dentystę. I teraz takie basic, podstawowe czyszczenie zębów przez dentystę jest w ramach ubezpieczenia opłacane przez kasę chorych, a takie bardziej profesjonalne, kosztujące w widełkach od 60 do 100 euro jest na Wasz koszt. Ale należy to do zdrowotnych Behandlung, czyli zabiegów zdrowotnych, więc możecie postarać się o to, aby kasa chorych Wam za to zwróciła pieniążki, 80% z tego. Ja jestem w AOK, jestem bardzo zadowolona z tej kasy chorych, ona należy do jednej z większych w Niemczech, przynajmniej tutaj w NRW. W AOK wystarczy wziąć udział w programie zdrowotnym. Aby w ramach tego programu dostać pieniążki z powrotem, na przykład za to czyszczenie zębów i za różne zabiegi w puli do 500 euro, należy na przykład chodzić regularnie przez cały rok na fitness, czyli mieć umowę albo jakieś zaświadczenie, że się płaciło i że regularnie przez cały rok było się zapisanym i się płaciło za fitness, za zumbę, za jakieś sportowe częstotliwości, zajęcia. 2. W przypadku kobiet raz w roku było się zbadać u ginekologa. I 3. Na przykład stomatolog było się raz w roku zbadać, czy wszystko jest w porządku. Te trzy kwestie już prowadzą do tego, że w programie zdrowotnym możecie się ubiegać właśnie o to 500 euro zwrotu za różne rzeczy, na przykład czyszczenie zębów profesjonalne u dentysty, które też prowadzi do tego, że zęby są dużo, dużo jaśniejsze, bielsze, czystsze i W ten sposób pozbywacie się kamienia na zębach i różnych takich zanieczyszczeń związanych z piciem herbaty, kawy i tak dalej. Dalej na przykład w tych ramach tych 500 euro możecie dostać zwrot za zakup okularów w danym roku, takich specjalnych do czytania, jeżeli macie jakąś nawet delikatną wadę wzroku. Co tam jeszcze było? Różnego rodzaju rehabilitacje. Do rehabilitacji również należą masaże rehabilitacyjne, nawet w salonach rehabilitacji, czyli nie musicie mieć stwierdzone od ortopedy, że macie jakiś problem z kręgosłupem, tylko po prostu idziecie na masaż rehabilitacyjny, który jest zdrowotny, ale też po prostu bardzo przyjemny, bo jest normalnym masażem. I wiele innych zabiegów i rzeczy, które znajdziecie na liście tego programu zdrowotnego. Więc sam udział w nim jest bardzo prosty. Siedzenie tutaj jest niewygodne. Teraz co do triku wybielania zębów, z którego ja skorzystałam. Ja wybieliłam sobie zęby za pomocą takiego zestawu. To nie jest żadne polecenie tego konkretnego, to po prostu jest mowa o tym wybielaniu zębów za pomocą tej szczęki z naświetlaniem lampami LED. I teraz dlaczego to zdobyłam za darmo? Cały lifehack, a właściwie to buyhack, polega na tym, że to zostało zakupione na Amazonie. Amazon gra obecnie głównie na zasadzie poleceń i opinii produktów, czyli starają się zwiększyć zakup wśród klientów i dotrzeć do większej ilości klientów i lepiej sprzedawać swoje produkty swoich sellers, sprzedawców przez polepszenie recenzji produktów. A do tego na Amazonie cały czas zwiększa się liczba sprzedawców różnych rzeczy, którzy również chcą być w grze i również chcą fajnie sprzedawać. A wiadomo, że większość klientów wybiera produkty przez recenzję. I teraz na Instagramie można znaleźć wiele profili, które w swojej nazwie mają głównie nazwę Amazon. Są to profile prowadzone przez osoby, które uczestniczą w sprzedawaniu rzeczy na Amazonie. Cały precedens polega na tym, że taka osoba udostępnia Wam ze swojej listy sprzedaży produkty, pokazuje Wam konkretnie, które produkty należą do listy. Wy z tych produktów możecie sobie wybrać parę sztuk, zamówić je całkowicie normalnie, znaleźć w Amazonie po słowach wyszukiwania, zamówić je, zapłacić za nie ze swojego budżetu. Następnie wypróbować tą rzecz i parę dni później napisać recenzję. Założenie oczywiście jest takie, żeby napisać całkowicie pozytywną recenzję z 5 gwiazdkami. Jeżeli spełnicie ten warunek i prześlecie screenshota tej osobie, temu profilowi na Instagramie, oni zwrócą Wam całkowity koszt tego produktu, czyli dostajecie na przykład to całkowicie za darmo.
Warunkiem oczywiście jest wystawienie pozytywnej opinii. Pojawia się tutaj kwestia moralności zakupu na Amazonie i tego, w jakim stopniu takie wystawianie pozytywnych opinii może mieć wpływ potem na błędne zakupy decyzyjne innych kupujących. Ale z mojej perspektywy wygląda to tak. Wszyscy jesteśmy dorosłymi osobami i ja z mojego ogólnego doświadczenia życiowego wywnioskowałam, że nie zawsze warto w dzisiejszym świecie online patrzeć tylko i wyłącznie na opinie, które bardzo często w internecie są sztuczne i nieprawdziwe. Druga kwestia. Ogólnie w dzisiejszym świecie konsumpcjonizmu należy się zastanowić nad tym, czy coś rzeczywiście nam jest potrzebne. I potem zastanawiając się, czy opinie są pozytywne i czy to coś będzie dobrze działać, dla mnie nawet ważniejszym pytaniem jest, czy to w ogóle jest mi potrzebne, czy rzeczywiście będę tego dłużej używać, czy będę wiedzieć, co z tym robić. A kolejna kwestia poczucia wartości tych działań jest taka, że wy potrzebujecie ten produkt i macie rzeczywiście cel na to, jak chcecie go użyć i chcecie go używać i go potrzebujecie. Zawsze pozostaje Wam całkowita wolność wyboru przy wystawianiu opinii, bo jeżeli kupicie jakąś taką rzecz na Amazonie z pomocą takiego profilu na Instagramie Amazon i po spróbowaniu tego stwierdzicie, że to nie działa tak, jak tego chcieliście, popsuło się bardzo szybko, albo nie jesteście zadowoleni z tego i stwierdzacie, że nie chcecie wystawić tej pozytywnej opinii, to po prostu tego nie róbcie i wystawcie wręcz negatywną opinię, po prostu wtedy nie otrzymacie kosztów zwrotu za to. Chyba że to jest absolutnie zepsute i nie działa, to możecie też odwołać się do normalnych warunków reklamacji i odesłać ten produkt i dostaniecie wtedy też zwrot za to. Generalnie spotykam się z tym często, że kupuje się jakieś rzeczy i zapomina się o tym, że w <laughs> dzisiejszym świecie online tak wiele rzeczy możemy zwrócić, nawet po tym, jak już je rozpakowaliśmy, spróbowaliśmy, to można się zawsze ubiegać o reklamację. Szczególnie w Niemczech, nawet jeżeli już użyliśmy jakiś produkt i czajnik na przykład, czy maszynka do gotowania po jakimś czasie się zepsuła i nawet jeżeli nie macie już tego rachunku, to często zakupiliście to online i online w systemie na przykład eBay dalej są ślady tego zakupu. I często wystarczy, żebyście napisali maila do producenta, że po takim i takim czasie ten produkt Wam się zepsuł, a oni zwrócą Wam pieniądze, nawet nie chcąc, żebyście to odsyłali z powrotem. Wniosek jest taki, że konsument w dzisiejszych czasach naprawdę ma bardzo dużo praw i warto z nich korzystać. W skrócie, jak działa to urządzenie? To jest taka szczęka plastikowa.
A właściwie plastikowo-gumowa. Ją podłącza się do USB, nie musi być do gniazdka, może być też po prostu do jakiegoś powerbanka, czy nawet do telefonu. A tutaj macie w środku taki żel specjalny, który nakładacie na dół i na górę, wkładacie to do buzi i trzymacie to przez około 15 minut i przez godzinę potem nie możecie jeść. Ja u siebie zauważyłam delikatne rozjaśnienie zębów. To nie jest jakiś super wielki efekt. Tutaj jest też dołączony taki porównywacz, gdzie można zobaczyć, jaki kolor miały wasze zęby na początku, a jaki potem. Z tego nie udało mi się skorzystać. Moje założenie było chyba po prostu delikatnie rozjaśnić jakieś takie bardziej żółte miejsca na zębach i postarać się, aby ogólnie były jaśniejsze. Lekko. Więc jestem z tego efektu zadowolona. No i przede wszystkim dostałam ten produkt za darmo. Tego żelu w środku jest jeszcze bardzo, bardzo dużo po tych 4 zastosowaniach, bo tam jest 3 do 4 dni, więc w przyszłości będą mogli używać tego jeszcze inni domownicy w domu, albo nawet ja za jakiś czas znowu. Dla mnie, kiedy pierwszy raz się dowiedziałam o tym lifehacku związanym z Amazonem, to było w ogóle takie eksplozja umysłu, że coś takiego jest możliwe, że można tak wiele rzeczy po prostu dostawać za darmo z Amazona. No ale trzeba się trochę opanować i sobie właśnie zadać zawsze to pytanie, czy ja na pewno tego potrzebuję. Ale są takie rzeczy, których rzeczywiście potrzebujemy i mamy zastosowanie na to, więc czemu nie skorzystać z tego, a w zamian na zasadzie barteru komuś pomóc zdobyć lepsze opinie na Amazonie. Fajnie, że ze mną byliście. Napiszcie w komentarzach, jeżeli macie jakieś inne pytania co do życia w Niemczech, korzystania z kasy chorych, znalezienia pracy, tutaj mieszkania, ogólnie jak się żyje, lifestyle'u w Niemczech. Ja mieszkam w Kolonii i stąd Was serdecznie pozdrawiam. Proszę o subskrypcję, danie łapki w górę i oglądanie kolejnych odcinków. Cześć, cześć!